Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
A dlaczego pan ma pusto na półkach?
No, jest kryzys, ogromne problemy w gospodarce. Nie widziała pani? Padają firmy. No i to jest taki mój sposób na radzenie sobie w kryzysie.
Ale przecież nie ma pan nic do sprzedania.
No i właśnie o to chodzi, bo dzięki temu udało mi się zniwelować koszty transportu do zera. Dzięki temu zniwelowałem koszty ochrony też do zera, bo nie ma czego pilnować. Dodatkowo nie płacę VAT-u. Same korzyści z tego kryzysu. No i w tym wszystkim panią poproszę, aby pani u mnie kupiła to nic.
O, a ile kosztuje u pana takie nic?
Takie nic u mnie kosztuje 100 zł, proszę pani.
Ojej, to strasznie dużo jak na nic.
To zależy, bo dodatkowo udało mi się zniwelować do zera wydawanie reszty. Całkowicie niepotrzebna mi jest kasa fiskalna, ani w ogóle nie muszę się zajmować sejfem, przechowywaniem gotówki. Ja widzę tylko korzyści w tym.
No dobra, ale w takim razie czym pan płaci za wynajem tego stoiska?
Niech pani pojedzie do centrum handlowego. Pełno stoi takich pustych. Można je zasiąść przez zasiedzenie.